Jeżeli objawy depresyjne pojawiają się w związku z używaniem alkoholu lub substancji psychoaktywnych, czyli narkotyków, depresję taką traktujemy jako konsekwencję tego używania, a używanie alkoholu czy narkotyków jako przyczynę depresji. Taki mechanizm powodowania depresji zwykle jest złożony. Obejmuje przewlekły wpływ alkoholu i narkotyków na działanie mózgu, jak również uszkadzający wpływ alkoholu i narkotyków na komórki nerwowe oraz stres psychologiczny, który jest wyrazem zakłóceń w życiu intymnym, rodzinnym, zawodowym i społecznym spowodowanym przez samo uzależnienie. Objawy depresji w uzależnieniach są typowe. Może to być obniżenie nastroju, zmniejszenie lub brak odczuwania przyjemności, osłabienie lub brak zainteresowań, brak siły i energii, osłabienie koncentracji uwagi, nadmierne poczucie winy, obniżenie samooceny, myśli samobójcze, zwiększenie lub zmniejszenie aktywności, zaburzenia snu oraz zaburzenia apetytu, zwykle ze zmniejszeniem masy ciała. Objawom tym może towarzyszyć lęk. Żeby rozpoznać epizod depresji, objawy muszą utrzymywać się przewlekle, co najmniej przez 2 tygodnie. Objawy depresyjne w uzależnieniu nakładają się na przygnębienie związane z konfliktami wewnętrznymi i zewnętrznymi oraz problemami wynikającymi z samego uzależnienia, co pogarsza przebieg zarówno depresji, jak i uzależnienia. Sytuację współwystępowania uzależnienia i depresji nazywamy w medycynie podwójną diagnozą. Dla psychiatry oznacza to większe trudności w leczeniu zarówno depresji, jak i uzależnienia. Depresja poalkoholowa jest związana zarówno z uszkadzającym wpływem alkoholu na mózg, jak i z uświadomieniem sobie przez osobę uzależnioną swojej sytuacji, często ogromu strat i nieszczęść, które spowodował alkohol w życiu rodzinnym, społecznym i zawodowym. Z jednej strony alkohol jest neurotoksyną, która u osoby nadużywającej alkohol powoduje zanikanie komórek nerwowych i zmniejszanie się objętości mózgu. Z kolei samo psychologiczne przeżywanie strat i tragedii, jakie alkohol spowodował w życiu osoby uzależnionej, pogarsza zakłócający wpływ alkoholu na integralność psychiki i może pchnąć człowieka do samobójstwa. Aż 15% osób uzależnionych od alkoholu odbiera sobie życie.
Depresja jako przewlekłe powikłanie używania narkotyków jest czasem nazywana depresją toksyczną, co mówi o toksycznym i uszkadzającym wpływie substancji psychoaktywnych na mózg. Mózg człowieka jest doskonałą biologiczną maszyną, którą rozregulowują, czasem trwale, narkotyki, podobnie jak wspomniany wcześniej alkohol. Jedną z konsekwencji bałaganu w biochemii mózgu, którą powodują narkotyki, jest depresja. U osoby uzależnionej objawy depresyjne mogą pojawić się nawet natychmiast po ustaniu wpływu narkotyku, nakładając się wtedy na objawy abstynencyjne. Przykładem jest smutek pokokainowy, określany pieszczotliwie po angielsku cocaine blues. W opisach osób używających kokainy jest to jednak bezdenna rozpacz i smutek, lekarstwem na które jest, jak mówią te osoby, jedynie wzięcie kolejnej dawki kokainy. Z powodu nakładania się objawów używania alkoholu lub narkotyków na objawy abstynencyjne, objawów zakłóceń biochemicznych i psychologicznych wywoływanych przez używki oraz fizycznego osłabienia neuronów i uszkodzenia mózgu, leczenie depresji w przebiegu uzależnień jest jednym z największych wyzwań dla psychiatry. Zwykle zaczyna się ono od tzw. detoksykacji, czyli odtrucia. Człowiek przechodzi, zwykle w szpitalu, okres odstawienia substancji, od której jest uzależniony, w czasie którego mijają objawy abstynencyjne. Następnie pacjent jest kierowany obowiązkowo na leczenie odwykowe, trwające wiele miesięcy. Leczenie odwykowe jest psychoterapią, na której człowiek uczy się żyć bez alkoholu lub narkotyków. Jeżeli po okresie objawów abstynencyjnych nadal utrzymują się objawy depresyjne, rozpoczyna się wtedy podawanie leków przeciwdepresyjnych. Jeżeli lek przeciwdepresyjny jest podawany razem z lekiem używanym w terapii alkoholizmu czy narkomanii, należy wybrać lek przeciwdepresyjny, który nie wchodzi w niekorzystne interakcje z tamtymi lekami.